Take a little sip of that. Flood all my bitches in that. I'm in the projects with that pet. My cherry leave 'em blind like bats. Diamonds for her in the back.
Siemaneczko, z tej strony Michalesss. Witam Was w mojej pierwszej recenzji butów. Są to buty Yeezy Boost 350 V2 w kolorystyce czarny koperek. Buty te wygrałem w losowaniu na Instagramie oczywiście. Teraz będą różne kryteria oceny. Pierwszym z nich jest wykonanie. Wykonanie uważam za świetne. Jak widać, wszystko dobrze zrobione, cena odpowiada jakości, bardzo mi się to podoba. Buty zostały wykonane oczywiście z Prime Knitu, jak to buty z Adidasa. No i oczywiście są w technologii, tutaj jak widać w technologii Yeezy Boost. No po prostu uważam, że świetne wykonanie, daję wykonaniu 5 na 10. Co do wyglądu, wygląd jest bardzo fajny. Jak widać tutaj takie paski się fejdują, nie wiem, co to po polsku znaczy. Tutaj też, tutaj mamy takie małe prześwity. W środku jest napis, ups, Adidas Jerzy. No i ocena to 9 na 10, bo to nie są 350 V1. Co do fitowania daję im 2 na 10, bo to tutaj ciasne kurwy i nie wiem, kto robi takie buty. Co do ceny, no cena retail to 220 euro, za tyle je nabyłem oczywiście. Co nie jest fajną ceną. No według mnie nie jest fajną, to nie jest fajna cena. Na resellu kosztują jakieś 400-500 euro, co już mi się bardziej podoba. Bardziej byłbym skłonny dać tą cenę, bo wtedy cena by odpowiadała jakości w końcu. Więc nie płaccie retailu. Moja ocena ceny to jakieś 7 na 10, ponieważ są średnio drogie. Mogłyby być droższe. Ocena projektanta, czyli samego Kanyego Westa, to według mnie oceniam to 10 na 10 za to, że je Kanye zaprojektował. Zliczając wszystkie punkty, daję tym butom 9 na 10. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Następna recenzja to będą Jezuski z białym paskiem, bo już je mam. Chciałbym pozdrowić Pabloemma, ponieważ dzięki Tobie to wszystko zacząłem. Dzięki, elo.